Siemanko, z tej strony ja, Chris, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z kariery menedżera Arsenalem. Zakończyliśmy sobie sezon, no i zaczynamy od wybrania sobie tutaj jakby turnieju przedsezonowego. Ja wezmę sobie ten najtańszy, o dziwo, ponieważ nie chciałbym tutaj jakichś zawodników moich mocno przemęczać, szczerze. I teraz tak, dostałem kilka propozycji transferowych od was. Mamy 177 milionów, więc myślę, że jestem w stanie kupić wszystko to, co chcieliście, więc tak. Leonidas napisał do mnie tak. Fajna seria, masz suba, dziękuję. Co do transferu sprzedaj Luiza i kup Edera Militao i Drągowskiego jako rezerwowego i perspektywicznego bramkarza. Drągowskiego kupić nie chcę, nie kupię, ale Eder Militao to jest naprawdę już taki zawodnik, którym nie pogardzę. Gdzie to jest Eder Militao? Eder Militao. O, dobra, już jest te 22 lata. Ciekawe, jak on ten overall, troszeczkę pewnie się rozwinął. Aktualnie odstęp... Kurczę, właśnie to jakby... Kurczę. 18 dni, 50 milionów kosztują jego odstępne. Myślę, byśmy mogli go po prostu zakontraktować teraz. Tak mi się wydaje tutaj. 50 milionów. Tak, zapłać odstępnej pomimo rozmowy z klubem. Bierzemy Militao, tutaj bez zbędnego przedłużania, po prostu kupujemy go. Potrzebujemy środkowego obrońcę, bierzemy środkowego obrońcę, wychodzimy środkowym obrońcą. Tak to po prostu dokończymy. Rola w zespole. Ważny piłkarz, myślę, że to ci starczy ważny, no nie? Tak, nie musisz być kluczowy. Oczywiście będziesz kluczowym, ale lepiej dać mu troszeczkę niższy ten tej rola w zespole. 5 lat, ignoruj klauzulę. 85 tysięcy, bonus za podpis 850 tysięcy. Występy, za 20 występów chciałbyś 1 850 000, wiesz co? Ja ci już usunę tutaj te występy. Dostaniesz po prostu ode mnie teraz równą bańkę tutaj i dostajesz powiedzmy równe 100 tysięcy, jeśli chodzi o pensję. Myślę, że tak powinno być teraz idealnie. Co ty na to? Mój klient liczy na nieco inne zarobki, ale bardzo zainteresowany przejściem do klubu zaakceptujemy kwotę 100 tysięcy, okej. No i mamy zawodnika w klubie, Eder Militao, naszym nowym środkowym obrońcą. Okej, przejdziemy teraz do składziku sobie. Za holdinga. Proszę, Eder Militao. On też wejdzie na ławeczkę za tego Bulguna. I on będzie teraz naszym podstawowym środkowym obrońcą. Holding będzie drugim. Właśnie to jeszcze widziałem co do transferów tutaj. Marcin Stępień napisał, czy mógłbyś ściągnąć jakiegoś Polaka Rodaka. No właśnie myślałem też nad tym, czy go tego Polaka Rodaka nie ściągnąć do składu, tylko jak myślałem nad jaką pozycję by nam się tu przydał. Bo tak jak mówię, bramkarza jednak rezerwowego nie potrzebujemy, szczerze, mamy Leno. Aczkolwiek to tu jest taki słaby punkcik. No ja bym tutaj szczerze nie wiem, kogo by tu można dokupić. Mi się wydaje, że No właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem kogo. Lewandowski? Jakoś tak nie za bardzo, szczerze. Ty Elneny wypadł, nie potrzebuję ciebie tutaj. A z takich Polaków lepszych, no to w sumie ten Lewandowski, Zieliński by nam na pomoc pasował, tylko gdzie mu tu grał, on jest słabszy od Torreiry. Od każdego naprawdę jest słabszy. Kurczę, nie wiem, no mamy obronę obstawioną, bramkarza też. A wiecie co, ściągnę może tego, ściągniemy tego Drągowskiego. Ten Drągowski tutaj w sumie przyda się drugi bramkarz, tym bardziej, że on jest dobry naprawdę. Sobie go będziemy obserwować, będziemy go sobie tutaj rozwijać i po prostu jakoś to pójdzie. Na kolejny transfer jakoś nie mam pomysłu, szczerze. Symulujemy mecz, tutaj składzik obojętnie jaki oczywiście. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj wygrać. Remisujemy i Wilcox dostał kontuzji, niestety. Teraz weźmiemy sobie na kalendarz, wejdziemy. Kalendarz rozgrywek. Dzisiaj żadnego meczu nie zagramy. Akurat. Nie mi się wydaje, że dzisiaj po prostu przepracujemy sobie to okienko transferowe. I okienko transferowe i po prostu w kolejnym odcinku zaczniemy sobie tutaj już sezon, czy jakoś tak. Ja też ostatnio nie było troszeczkę tych odcinków przez parę dni. Bardzo przepraszam za to. Teraz będą troszeczkę częściej. Chciałem się skupić tutaj na moim głównym kanale, tak jakby na Chrisie WLKP, jednak gdzie to jest mój główny kanał i na nim się przeważnie skupiam. I właśnie Dawid Luiz idź sobie nawet do Chelsea. No i musiałem tam ponagrywać parę materiałów. Też mam trzeci kanał o tematyce rapowej, gdzie po prostu robię przegląd tygodnia rapowy, co się działo na naszej scenie, więc też troszeczkę roboty jest. No i tak jakoś wyszło, że nie miałem czasu. No wy ten odcinek widzicie dzisiaj w czwartek. Na pewno, myślę, w tym tygodniu na pewno się jeszcze jeden odcinek kariery pojawi, ale nie wiem, czy to będzie w sobotę, czy w niedzielę, w któryś z tych dni. Ale na pewno w tym tygodniu jeszcze jeden odcinek będzie. Chciałem tutaj utrzymać formę 3 odcinków w tygodniu, ale no w tym będą 2. Poprzednie były 4, z tego co pamiętam. W sumie. Albo nie, chyba też 3 były. Elneny, w sumie do Villarrealu za 9,5 miliona. Wypadł, mi nie jesteś potrzebny, gościu. Mimo że normalnie cię szanuję, jesteś ok piłkarzem, no ale jednak tam nie jesteś, jesteś po prostu nam zbędny. Tutaj jakieś kolejne powiadomienia. Co tu się dzieje? Dawid Luiz został sprzedany. Newcastle United, chcecie Elneny'ego, bierzcie go. Ja mówię, ja go nie potrzebuję. Idziemy w takim razie do kolejnego meczu. Tym razem z Atalantą Bergamo. Ciekawy przeciwnik, ale mam nadzieję, że to uda nam się tutaj zdobyć punkty. I wygrana 2-1, ale Holding z kontuzją. Tej kontuzji naprawdę sporo tutaj się uzbierało. Ile to tutaj dostaje te kontuzje. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś długi okres. Ta kontuzja. Na 2 miesiące, ja pierdzielę. Sobie dobrze tego Militao kupiłem.
Dobrze, tego Militao właśnie kupiłem, przynajmniej będzie kim grać na obronie. Okej, wypożyczenie Saliba. No nie wiem, no mogę go wypożyczyć, tak u nas chłopak nie będzie grał, chociaż ma już kurde 77 overalla. No ale nie, Saliba tutaj sobie pójdzie to wypożyczenie i jak będziemy cię potrzebować, to najwyżej wrócisz. I teraz półfinał z Ajaxem. Oczywiście składzik tutaj niech się pozmienia automatycznie, tego nie będę tutaj ustawiał jak na razie, bo to są tylko przedsezonowe. Wygrywamy 1-3, Havertz z brameczką, Aubameyang z dwoma bramkami. No i fajnie, no i zadowolony jestem. Teraz będziemy w finale z Romą. No okej, z Romą to może być ciężki mecz, ale jesteśmy tak jakby u siebie, więc nie powinno być tutaj Elneny, dobra, tutaj kasa, bo idzie po prostu do nas kasa. Mkhitaryan, idź. Ja naprawdę po prostu biorę to, co oni mi dają, tyle, bo ja nie potrzebuję tych zawodników. Wolę sprzedać za 10 i tyle. Zobaczcie, mam 140 milionów. Składnik jest naprawdę mocny, naprawdę na razie nie ma co tutaj zmieniać. Na razie nie ma co, ale mi się wydaje, że w kolejnym sezonie będziemy musieli tutaj tego Aubameyanga sprzedać. Niestety. Bo on ma tutaj 31 lat, a to oznacza w FIFA, że za chwilkę się zacznie po prostu starzeć. Więc naprawdę to będzie ostatni sezon Aubameyanga w tym zespole, niestety. A później trzeba będzie pomyśleć nad jakimś jego zastępcą. Być może Milik. Być może Milik. Milika ściągniemy, bo on tutaj dosyć ładnie się rozwija w karierze. Okej, i teraz już tylko liga została w takim razie. Wypożyczenie Mavropanosa, nagroda w turnieju, okej. Właśnie, musimy zobaczyć, muszę zobaczyć, jakie mamy tutaj... Nie, idź tam do nich pograj. Muszę zobaczyć, jakie mamy tutaj cele w ogóle na ten sezon. Biuro. Przegląd tutaj zarządu. Rozwój młodzieży mnie to w ogóle nie interesuje. Zarob 120 milionów, to zrobione. 380 milionów na kontraktach, to też się zrobi samo. Finał Ligi Mistrzów chcą od nas. Chcą, żebyśmy wygrali ligę oraz doszli do półfinału FA Cup. I zakończ sezon z zyskiem na poziomie 75 milionów. No okej, ale to powiem wam, no te naprawdę cele mają srogie. Pewno chciałbym włączyć się do walki o mistrzostwo. Wiadomo, fajnie byłoby je zdobyć. Aczkolwiek, no... O, mamy tutaj ofertę, kurczę, w Realu Madryt, a Aubameyang zawsze chciał grać w Realu Madryt, bo tam jego ojciec kiedyś marzył o tym. Ja myślę, że możemy tutaj z wami ponegocjować. Aubameyang to jest fajny piłkarz, aczkolwiek masz tutaj 31 lat i można by było zainwestować w coś młodszego. 50 milionów dajecie, powiem tak, panowie. Zrobimy tak, równe 60 baniek i Aubameyang idzie do was. Oni tutaj jakiś procent chcą jeszcze oddać. O kurczę. No dobra, może spróbujemy w takim razie 54 800.
Okej, 55 milionów, sprzedany Aubameyang. No niestety, sprzedany Aubameyang. No ale tak jak mówię, on tutaj swoje dla Arsenalu zrobił. Pomógł nam w poprzednim sezonie wygrać Ligę Europy. No i teraz tak, trzeba by było jakoś tą lukę załatać. To możesz grać tylko na napadzie. Tylko na Pepe. Będziemy potrzebowali tak naprawdę lewego skrzydłowego jakiegoś mocnego. I teraz pytanie, kogo by tu można było ściągnąć? 150 milionów. Mi się wydaje, że ja bym powalczył o, proszę ja was, o Sané. Ponieważ Leroy Sané, wiadomo oficjalnie już na pewno w City nie zostanie. Może nam tutaj go kupić. Niedługo mu się kontrakt tutaj wygasa, to 12 miesięcy. I ja bym na tego Sané zapolował. Naprawdę tutaj może dać nam nową jakość w zespole naszym. Aubameyang został sprzedany. No okej, Lacazette. Nie, nie, Lacazette'a nie mogę sprzedać. Lacazette już tutaj zostanie, bo nie mogę tutaj zbyt dużych zmian zrobić w tym składzie, żeby nie było, że nagle połowa składu będzie inna, bo to się nie za bardzo wpisuje. W takim razie mamy tutaj tak jakby te 200 milionów, więc na Sané nas będzie spokojnie stać tutaj. Leroy Sané. Między 65 milionów wartość ma. Spróbujemy go dokupić. Damy tak 70 baniek, myślę, jemu. Może się zgodzi na te 70 milionów. Zgodzą oni, bo tutaj Sané akurat nie ma nic do gadania w tej cenie. Preferuj kwotę. 70 milionów dostaniecie panowie ode mnie. Idealnie, 70 milionów się zgodzili, no i fajnie. Bierzemy tutaj Sané do naszego zespołu. I to chyba będzie koniec przebudowy na to okienko transferowe. Jeśli chodzi o Lacazette'a, nie, będę musiał chyba dać mu, nie, spróbuję ważny, a chyba będzie chciał kluczowy. Kluczowy, no dobra, w takim razie masz tutaj kluczowy, niech ci będzie. Dobra. 4 lata chciałbym. Jesteś młodym. Dopiero ci się kontrakt skończył. Nie bierze klauzuli. No okej, mi klauzula nie jest jakoś tutaj po drodze. 165 tysięcy. Dostaniesz tak, koleżko. Powiedzmy. Dostaniesz ode mnie dwie bańki. Dwie bańki za podpisanie kontraktu. Proszę ja ciebie. Okej, i dostaniesz płacę 170 tysięcy. Co to na to? Okej, akceptujemy kwotę. No i witamy w takim razie Leroya Sané w naszym zespole. No po prostu transfer na pewno świetny. Mamy tutaj jeszcze tego Martinelliego. I go można by było Oj, Martinelli coś tutaj... Porównanie psychiczne, fizyczne? To czemu to się to odejmuje?
Czemu na minusie? Chyba powinno być plusie chyba. Nie wiem. Chyba że tutaj tak jakby... Aha! O kurczę, to nie wiedziałem, że niezadowolenie wpływa na minusowe statystyki. O kurczę. No dobra, no ale Martinelli, no ty będziesz naszym rezerwowym. Holding wypadł w ogóle tutaj z tej ławeczki. I teraz tak, na pewno chciałbym, aby tutaj ten Martinelli musi troszeczkę dostać więcej czasu na grę. Ewidentnie. Spróbujemy może grać na LP. Na napastników. Damy tutaj szansę Martinelliemu na napadzie. Teraz powiem tak, jeśli chodzi o Lacazette. Oto możemy prawdopodobnie zrobimy tak, że Lacazette sprzedamy po tym sezonie i zobaczymy, albo zostanie tam Martinelli, jeżeli się on oczywiście sprawdzi. Ten Martinelli tutaj. Mamy też jeszcze 140 milionów. Naprawdę Martinelli może tutaj się sprawdzi. Drągowskiego sobie kupimy, chociaż wleć negocjacje kupna. Dobra. Spróbujcie, mi się go nie chcę im tutaj gadać. Zobaczymy. No i damy szansę Martinelliemu. Damy szansę Lacazettowi. Zobaczymy, który z nich się okaże lepszy na napadzie. Wtedy zadecydujemy po prostu. Ułożymy sobie też tutaj drugi składzik. I w drugim składziku będzie sobie grał, tak, po pierwsze. W drugim składzie Nelson. Fajnie, to będziesz sobie w piłeczkę pokopał. Kogo my tu jeszcze ciekawego mamy? Rüdiger, wiadomo, to jest akurat w pierwszym. Sané tutaj w sumie też jest w pierwszym. Ja ten Balguna sobie też zmienimy z Bellerinem. No i w sumie tak, tutaj Holding w sumie nie ma tej szans jednak. Mari. Mari tutaj sobie pogra. No i tyle, tak? Zobaczymy, taki będzie ten nasz drugi składzik. Lekko gorszy na takie właśnie słabszych przeciwników. Nie takich jak West Ham, bo West Ham to jest jednak silna drużyna i tu gra pierwszy. Oczywiście Martinelli będzie normalnie w drugim składzie jako napastnik, no ale teraz dostaje szansę w pierwszym. O, mecz z Barceloną będzie w ogóle. Mecz z Barceloną. Guendouzi jest w całkiem fajnej formie. No i super, cieszę się. Cieszę się mega. Ale my zrobimy sobie tak, to jest UEFA Super Cup. Zrobimy sobie tak, że przesymulujemy sobie ten meczyk i w kolejnym odcinku w sobotę, obiecuję wam, że w sobotę będzie kolejny odcinek, zagramy sobie mecz z Barceloną oraz zagramy sobie mecz z Chelsea. Zagramy sobie dwa mecze, będzie troszeczkę dłuższy ten film, no i przesymulujemy sobie ten miesiąc. Więc naprawdę w kolejnym meczu zagramy, w kolejnym odcinku zagramy właśnie sobie dwa mecze z Barceloną oraz Chelsea, a tutaj będzie to ostatni jakby tutaj mecz w dzisiejszym odcinku.
Właśnie tak czasami lubię tak robić takie odcinki, czasami po prostu zagramy meczyk, czasami nie.
Okay, thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Więc tak, fajnie by było tutaj morale. Najważniejsze jest pewność siebie. Okej. Wejść do wiedzy swojej wartości. Ja ufam, Sané może być naprawdę okej. Udało się już sprzedać 5 piłkarzy. Czy powinniśmy wkrótce przez zamknięcie okienka spodziewać się jakichś nowych twarzy w zespole? Jesteśmy mocni na każdej pozycji. Tak mi się wydaje. Wzmocniłem te najbardziej tutaj niewygodne punkty. Przychodzi do nas Drągowski, prawdopodobnie, jako drugi bramkarz. No i zobaczymy Martinelli. Martinelli, jak się spisze na tym napadzie? Bo jesteś młody, zdolny. I proszę, brameczka Martinelli, Havertz też. Pepe z bramką i Krister, czy jakoś tak. Wygrywamy 3-1 z West Ham United. No i fajnie. No i fajnie. W kolejnym odcinku właśnie gramy sobie z tą Barceloną i Chelsea, tak jak mówiłem. Sorki, ale Bellerin i Leno nie są na sprzedaż. Nie mam żadnych zarzutów do tych dwóch zawodników, więc tutaj sobie ustawimy. Ustalimy też sobie w sumie treningi tutaj. Więc tak, jeden slot będzie dla Drągowskiego na pewno. Ten jest na CPS-ie. W sumie no, nie jesteś nam potrzebny. Chociaż fajnie by było wtedy Martin nim pograć, bo w sumie dobra, wiecie co? Zrobimy tak, ulepszymy sobie tego Matiasa Nielsena, a w kolejnym sezonie sobie sprzedamy Bellerina. Fajnie by będziemy mieć tych, po prostu będziemy sobie mieli tutaj Anglików, jak najwięcej chciałbym mieć jednak. Militao do rozwoju jest. W sumie masz tutaj się, rozwijaj Militao. No teraz tak, no napastników nie ma tu nikogo, pomocnicy też nie, kogo chciałbym rozwijać. No jest tutaj ten Martinelli, możliwy do rozwijania. Teraz jest tutaj ten Nelson na prawe skrzydło, ale myślę, że tutaj Pepe tutaj zostanie. Więc sobie tutaj będziemy rozwijać Martinelliego. Ok, i w sumie weźmiemy sobie też, będziemy tutaj rozwiniemy Nelsona, jeśli chodzi o strzelanie. I tak tutaj na razie treningi. Mi się wydaje, że tutaj Militao zdobędzie 85 overalla, sobie go tutaj rzucimy. Martinelli zdobędzie te 84, tak jak Lacazette też sobie tego rzucimy. A tutaj Matiasa, Nilesa oraz Nelsona potrenujemy tak do 80 parę. No i co? W takim razie widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeśli się podobało. Jeśli macie jeszcze jakieś, jeszcze trwa okienko? Trwa jeszcze okienko, więc jeśli macie jeszcze jakieś propozycje na jeszcze jakiś mecz, okej, tutaj dogadane. Okej, zaakceptuj ofertę. Wleć tutaj negocjowanie kontraktu.
I Militao będzie naszym zawodnikiem, się tutaj Drągowski. Okienko jeszcze trwa, więc jeśli macie jeszcze jakieś pomysły, kogo kupić, co sprzedać. Więc tak wygląda nasz teraz skład pierwszy. Myślę, no tyle Lacazette będzie w pierwszym, ale na razie tak to wygląda. Mi się wydaje, że na razie to nie ma co wzmacniać, szczerze. I takim składem po prostu wyjdziemy sobie na ten sezon. Ale dobra, mecz z Barceloną to już w kolejnym odcinku, więc jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, jeśli się podobało, tak jak mówię, macie jakichś zawodników, których chcielibyście, żebym ściągnął, no to piszcie. No i widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy w sobotę albo w niedzielę. I tam w tym kolejnym odcinku zagramy sobie z Barceloną oraz z Chelsea. Więc dziękuję wam serdecznie, że byliście w tym odcinku. Tu był Chris, elo, cześć, na razie.